Zobaczmy, jaki jest. Uuu, progres na dzisiejszy dzień, ale poleciało kart. Dobra, rozpoczęcie. Czwórka mieczy, dwójka kielichów. Czwórka mieczy, dwójka kielichów. Przede wszystkim jakiś odpoczynek w kwestii miłości, w kwestii jednania, w kwestii jakiegoś połączenia z drugim człowiekiem. Daj sobie odpocząć, odpocznij. Nawet nie chodzi tutaj o myślenie o tym, a stricte o odpoczynek właśnie. Nie myśl o tym, odpuść. Odpuść, a będzie w porządku. I jeszcze dwie karty były. O! Rycerz kielichów i trójka kielichów. Bardzo dużo kielichów. Postaw na przyjaźń, albo bardziej tutaj słyszę, że na spędzanie czasu razem, na celebrację, a wszystko samo przyjdzie. Nie myśl o gdzieś tam miłości, nie myśl o tej miłości, tylko myśl o celebrowaniu razem. Nie myśl w ogóle. Po prostu celebruj. Nie myśl o tym, celebruj. Nie myśl o tym, nie, nie myślimy o miłości, nie, nie, nie. Odpoczywamy od tego. Po prostu celebrujemy, żyjemy. <laughs> Dzisiaj tyle. Dzięki, hej.